Antoni Kołodziejczuk, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa. Dziś w studiu Telewizji Kablowej Zamość gościmy panią Marię Król, która pełni funkcję przewodniczącej Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu. Witam Pani Przewodnicząca.
Witam pana, witam wszystkich.
Jest z nami również Michał Pilch, pracownik Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem. Witam Panie Michale.
Witam serdecznie.
Oraz pan Michał Król, również pracownik stowarzyszenia. Witam Panie Michale.
Witam bardzo serdecznie.
Pani Maria i dwóch panów Michałów dzisiaj. Proszę Państwa, Stowarzyszenie Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym, jak sama nazwa wskazuje, zajmuje się w głównej mierze pomocą, ale nie tylko dzieciom niepełnosprawnym. Głównie w Zamościu, ale w szeregach skupiających osoby, którym pomaga stowarzyszenie, są również mieszkańcy innych miejscowości, nie tylko pani Zamościa, pani przewodnicząca, prawda?
Oczywiście, po pierwsze, nazwa jest historyczna, bo jak zaczynaliśmy działania, to nasi beneficjenci i uczestnicy naszych działań to byli, byli głównie młodzi, dzieci, dorastali i teraz już nie ma jak tej nazwy zmienić, bo no jest historyczna, prawda? Natomiast to stowarzyszenie ma zasięg ogólnopolski, bo pomaga w naszym całym regionie, od Hrubieszowa poprzez Zwierzyniec, Biłgoraj, cała tutaj okolica dawnego województwa zamojskiego, ale poprzez inne formy działań, takie jak szkolenia, publikacje, pomaga całej Polsce, bo po prostu uczymy innych terapeutów tego, czego się nauczyliśmy sami w Anglii i w Belgii, dzielimy się wiedzą, także znane to stowarzyszenie jest wszędzie.
Istnieje taka plotka, że stowarzyszenie powstało dzięki panu Michałowi. Panie Michale, czy to prawda?
Trudno się z tym nie zgodzić, po, ponieważ y, to właśnie y, ja byłem głównym bodźcem powstania tego stowarzyszenia.
Wrodzona skromność przemawia przez pana Michała w tym momencie. Tak było, pani Mario? Naprawdę te pierwsze spotkania, już w tej chwili poważnie rzecz ujmując, to, to u państwa w domu odbywały się, prawda? Pan Michał był mały wtedy jeszcze, prawda?
No rzeczywi- rzeczywiście Michał był tą główną motywacją, ponieważ będąc dzieckiem niepełnosprawnym znalazł się w Zamościu, a w Zamościu nie było żadnych odpowiednich działań dla takich dzieci niepełnosprawnych. Nie było żadnej takiej pomocy, były tylko takie pojedyncze, jakieś drobne, nieskoordynowane działania. I wówczas, widząc to, postanowiłam zebrać taką grupę rodziców i przyjaciół, żeby ten temat rozwiązać. I wtedy wspólnie, to nie tylko ja oczywiście, wspólnie Założyliśmy stowarzyszenie i zaczęliśmy działać, a w tej chwili to już ogrom działań trudnych do objęcia i stąd też wizyta tutaj w studio mnie, starszej już osoby, z młodymi ludźmi, taka zmiana warty. Chciałabym, żeby ona już powoli następowała, bo my starsi jesteśmy tą ciężką pracą przez tyle lat wyczerpani, bo to codziennie po wiele, wiele godzin, a, a chcemy, żeby powoli młodzież z entuzjazmem i z motywacją i z misją dalej służyła, bo temat nie jest zakończony ani rozwiązany.
Panie Michale, zwracam się do Michała Pilcha. W stowarzyszeniu ponoć mówi się, że królowa jest jedna. Słyszał pan o czymś takim, o takim zjawisku? Poważnie rzecz ujmując, pragnę zapytać, czy y, faktycznie jesteście w stanie jakby przejąć te obowiązki i podźwignąć ten ciężar i, i dźwigać go i kontynuować to dzieło, które rozpoczęte zostało przez panią Marię Król.
Ja jestem... Z...
Mniej więcej większość mieszkańców Zamościa zna pani historię, wie, że pani jakby odłożyła na bok pracę, zawód lekarza, zajęła się pani prowadzeniem stowarzyszenia, odnosząc ogromne sukcesy. Panie Michale, dacie radę?
No tak, mam nadzieję. Trzeba przyznać, no ja jestem młodym pracownikiem, też dopiero od roku pracuję w stowarzyszeniu, ale z, z tego, z, z, <laughs> z tego, co do tej pory zdążyłem zauważyć, no to pani Król naprawdę y, świetnie sobie radzi z, z ogromem obowiązków i z ogromem działań.
Kolej, kolejny skromny. Proszę, proszę. Radzi sobie jak potrafi. Wszyscy jesteśmy pełni, pełni, pełni uznania.
Znalazła kierowników na wszystkie placówki i w tej chwili każda placówka ma swojego szefa, zespół szkół ma swojego dyrektora, Środowiskowy Dom Samopomocy ma swojego kierownika, warsztat ma swojego kierownika, także są ludzie, którzy zawiadują tymi placówkami, a przewodniczący nadzoruje ich pracę i, i tworzy nowe wizje do realizacji.
Młodzież jest zaangażowana, można powiedzieć, panie Michale, prawda, w działalność stowarzyszenia.
Staramy się, staramy się uzupełniać yy, i wspomagać działania, które yy, yy, stowarzyszenie organizuje. Między innymi yy, aktywnie włączamy się w realizację yy, balu charytatywnego i, i
I do balu zaraz przejdziemy, bo bal, bal, bal jest jednym takim z, z punktów działalności stowarzyszenia, który jest bardzo przyjemny nie tylko dla e, pracowników, członków czy uczestników stowarzyszenia.
staramy, staramy się tak rozpropagować ideę przekazywania jednego procenta podatku.
Pięknie, to, no, to synteza, prawda? Ale nie tylko o jeden procent chodzi, bo ten jeden procent jest istotny, prawda?
On jest bardzo istotny, dlatego że on jest takim zaczynem, który pozwala nam zdobyć większe pieniądze, bo aplikując o środki do wielu źródeł, czy to polskich, czy unijnych, trzeba mieć własną cząstkę, własny wkład, który się samemu zdobędzie. I, i to może być dwa procent, pięć procent albo dziesięć procent tylko, a dzięki temu zdobywa się aż dziewięćdziesiąt lub dziewięćdziesiąt kilka procent środków, jeżeli się do, na przykład do dwóch złotych dołoży dziewięćdziesiąt osiem złotych. Więc ten, ten jeden procent jest w zasadzie zasadniczy, bo bez niego nie jesteśmy w stanie zdobyć większych pieniędzy i sprowadzić je tutaj do Zamościa i tworzyć z tych pieniędzy właśnie różne rozwiązania dla niepełnosprawnych i budynki, i instytucje, i samochody, i zajęcia różnorodne.
Przypomnijmy naszym widzom, w jaki sposób można pomóc Stowarzyszeniu Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem, gdzie znaleźć K R S, jak to się robi, żeby ten jeden procent przekazać, bo może niektórzy sobie z tego sprawy nie zdają po prostu. Ja przekazuję ten jeden procent, no gdybym więcej zarabiał, to mógłbym bardziej pomóc. <laughs> To wszystko jest jednak uzależnione od, od dochodów. Na stronie Państwa można znaleźć, nie wiem, numer rachunku, jak to się robi. Pani Mario, proszę powiedzieć naszym widzom. Jak wypełnić tego pita? Zresztą prowadzą Państwo akcję, Pani jest z pewnością przygotowana na tego rodzaju pytania.
Zwyczajnie. Wszędzie jest dostępny numer K R S-u, wystarczy tylko ten numer K R S-u wpisać do P I T u swojego i nic więcej. A ten numer K R S-u jest po prostu i na stronie internetowej, i w zakładce, i na stronach pożytku publicznego, i na stronach Ministerstwa Sprawiedliwości, i na stronach miasta, gdzie są organizacje pożytku publicznego. Można sobie wybrać każdą organizację, jaką się chce. Mam nadzieję, że, że również i tą, którą my reprezentujemy.
A adres strony internetowej stowarzyszenia to, drodzy Państwo, w w w kropka s p d n kropka p l. S p d n kropka p l. Mówiliśmy tutaj o młodzieży, wspominaliśmy o zaangażowaniu młodzieży. <clears throat> Inicjatywy obywatelskie, które kreują tu panowie z nami obecni, e, szczególnie pan Michał, e, bierze czynny udział w posiedzeniach e, Rady Miasta. E, czy obserwujecie wpływ na rzeczywistość? Czy macie wpływ na to, co się dzieje w Zamościu, w naszym wspólnym mieście?
Chcę powiedzieć, że nasze działania już trwają trochę czasu i dzięki naszym działaniom, dzięki spot- spotkaniom z radnymi, dzięki uczestnictwu w komisjach zaczęto dostrzegać problem osób z niepełnosprawnością i ich specyficzne potrzeby.
Dzięki, dzięki spotkaniom udało się w biurze obsługi interesanta umożliwić możliwość korzyst zabrania głosu osobom poruszającym się na wózkach w punkcie sesji Rady Miasta zwanym Głosy Mieszkańców poprzez telemost.
Telemost. Cóż to takiego ten telemost? Panie Michale, pan jako przedstawiciel tego młodszego pokolenia może nam wytłumaczy, albo naszym widzom innymi słowy rzecz ujmując przejaśni, czym jest ten telemost.
Tak najłatwiej, e, najprościej mówiąc, jest to po prostu komputer e, z zainstalowanym programem Skype i kamerą, za pomocą e, którego mm, na zasadzie telekonferencji osoba na wózku może brać czynny udział w tym spotkaniu sesji Rady Miasta.
No bo do sali konsulatu raczej trudno na wózku dotrzeć, prawda?
Nie tylko do sali konsulatów, również do sali ślubów i do wszystkich urzędów, które się tam znajdują w tym budynku.
No a gdyby pan Michał tak właśnie chciał się ożenić, bo dlaczego ma mu być lepiej niż nam wszystkim? <laughs> To jak to zorganizować? Panie Michale, ma pan jakąś koncepcję? Przez Skype'a? <laughs>
To raczej mało prawdopodobne.
A są teraz na szczęście te konkordatowe śluby.
I właśnie to jest szansa, ponieważ można wybrać sobie miejsce odpowiednie, niekoniecznie w sali ślubów.
I skoro dotykamy współpracy z szeroko rozumianym miastem, to jak ona się, Pani Mario, układa? Czy miasto rozumie problemy osób niepełnosprawnych? Czy, czy mogłoby się bardziej nad tymi kwestiami pochylić?
Wydaje mi się, że radni coraz bardziej rozumieją te problemy, radni i, i pan prezydent. Z tym, że bym powiedziała tak, problemem jest to, że, że ci wszyscy ludzie nie mieli do czynienia z niepełnosprawnymi, kiedy sami byli uczniami, na przykład w szkole. Bo gdyby, gdyby to pokolenie tam wyrastało razem z niepełnosprawnymi w klasach, to wyrabia się wtedy inne podejście do niepełnosprawności. Rozumie się ją bardziej, toleruje i stara się rozwiązywać te problemy bardziej. U nas wszystkie szkoły praktycznie są niedostosowane dla, dla uczniów niepełnosprawnych. Nawet zespół szkół numer jeden z oddziałami integracyjnymi dotychczas przez wiele, wiele lat nie miał uczniów na wózkach, bo nie ma windy. Teraz podobno ma wreszcie ją mieć. Także Wciąż młodzież wzrasta bez tych bliskich kontaktów z niepełnosprawnymi. Musi się dopiero ich uczyć później. A to, to jest niedobrze, bo najlepiej jest wtedy, kiedy, kiedy się to rozumie od dziecka.
Ale jakieś nieruchomości stowarzyszenie otrzymało od miasta i jest to chyba wymierny przykład takiego rozumienia czy waszych potrzeb.
Ale to nie tylko o to chodzi, chodzi o to, że naprawdę to się zmienia, ta świadomość, tylko lepiej by się zmieniała, gdyby była to zmiana od samego początku. Ale ona się zmienia, my staramy się tłumaczyć radnym od wielu już miesięcy, co to jest Konwencja o prawach osób niepełnosprawnych, co, jak likwidować bariery, uświadamiać ich, co to jest dyskryminacja osób niepełnosprawnych, co to są konsultacje społeczne i tak dalej. I naprawdę to się zmienia. I dowodem oczywiście jest również to, że pan prezydent przekazał budynek ostatnio w listopadzie nieodpłatnie, w dzierżawę z niewielką odpłatnością dwóm stowarzyszeniom, Stowarzyszeniu Polskiemu Stowarzyszeniu na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym Koło Terenowe w Zamościu oraz Stowarzyszeniu Krok za Krokiem po połowie. I z przeznaczeniem na działalność dla dorosłych osób niepełnosprawnych. Także jest to taki znak, że, znak, że jakaś część tych problemów może zostać rozwiązana, ale tych problemów jest ogrom. Bo na przykład
Ale choćby przekazanie tej nieruchomości też powoduje jakieś konsekwencje. No państwo muszą ten budynek przystosować teraz do tego, by on był dla stowarzyszenia użyteczny.
tak,
Na to potrzeba, krótko mówiąc, kasy. Tak, panie Michale?
Tak. Y, niestety dzisiaj, dzisiaj nic się nie zrobi bez środków finansowych.
Kasy jest wciąż za mało. <laughs> A właśnie, że coś się zrobi i pan Michał, pan Michał Pilch na pewno doskonale wie, że coś się da zrobić bez kasy. Oczywiście adaptacji budynku nie da się wykonać, ale pan zajmuje się koordynacją wolontariatu i e, proszę powiedzieć, czy ludzie właśnie bez pieniędzy potrafią zaangażować się emocjonalnie i pomagać innym ludziom.
Zdecydowanie tak. Prowadzimy zbiórki publiczne na terenie miasta Zamościa już od ponad roku i za każdym razem otrzymujemy wielką pomoc ze strony uczniów zamojskich liceów. Przede wszystkim chciałbym podziękować pierwszemu liceum ogólnokształcącemu w Zamościu za pomoc. Jednorazowo zbiórki publiczne trwają przeważnie dwa dni i na jedną taką zbiórkę potrafimy zaangażować około stu wolontariuszy.
Panowie również, pan, pan Michał Pilch i pan Michał Król, zajmują się zbieraniem czy pozyskiwaniem środków finansowych na rzecz stowarzyszenia i robią to zawodowo, pani Mario, prawda?
Tak. Pan pracuje na y, pełnym etacie, a y, Michał na pół etatu i to są pracownicy.
I to są pracownicy, więc proszę Państwa, jeżeli kiedyś spotkają Państwo tych pracowników, zwracam się tu głównie do, do przedsiębiorców zamojskich, e, którym jest coraz lepiej, tak jak nam wszystkim, to proszę pamiętać, że, że pieniążki przekazane bez względu na ilość służą wielkiej sprawie. Proszę Państwa, no i w najbliższą sobotę bawimy się w carskich koszarach, tak? Nic się tutaj nie zmieniło.
Tak po raz trzeci już. Kto chce się zabawić przy bardzo dobrej muzyce, przy bardzo dobrym zespole pana Stopy,
Ale przede wszystkim fantastycznym towarzystwie.
w bardzo dobrym towarzystwie, w bardzo przyjaznym miejscu, z bardzo dobrą kuchnią, a przy okazji wesprzeć stowarzyszenie, ponieważ od jednej osoby jest taka wpłata minimalna dwadzieścia pięć złotych, ale po, pomnożona przez sto to już jest dwa i pół tysiąca. Więc, więc to jest taka pomoc, która by nam...
Już kiedyś, kiedyś początek jednego autobusu zrobiliśmy, a teraz i skończyliśmy.
I skończyliśmy, i kupiliśmy, a teraz minęły kolejne lata i kolejny autobus ma osiem lat i nadaje się już do wymiany i mamy już dwieście osiemdziesiąt kilka tysięcy, brakuje dwadzieścia trzy tysiące złotych, żeby go kupić w marcu. Więc krok po kroku, kroczek po kroczku zbliżamy się do, do tego, aby ten samochód kupić i właściwie autobus osiemnastoosobowy, którym będziemy dowozili dzieci i młodzież do zamojskich szkół.
Król parkietu, król parkietu chce, chce zabrać głos.
Jeden, jeden, jeden z najstarszych środków transportu, jaki posiada
A, ten autobus, który, który będzie
Mhm.
stowarzyszenie.
wymieniany.
Tak.
Gdzie można się zgłosić, żeby zapisać się na ten bal? Bardzo proszę o krótką, syntetyczną wypowiedź.
W carskich koszarach.
W carskich koszarach, proszę Państwa, to takie proste. Zapraszamy serdecznie. Mam nadzieję, że będziemy się piętnastego lutego.
piętnastego marca,
Marca?
marca, lutego, lutego,
Lutego. Lutego! No lutego! Proszę Państwa, Pani Maria będzie musiała ten bal powtórzyć najwyraźniej.
piętnastego lutego,
Zapraszamy serdecznie, życząc szampańskiej zabawy.
piętnastego lutego.
Jeszcze raz przypominam o jednym procencie na rzecz Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu. Strona internetowa w w w kropka s p d n kropka p l. Jeżeli Państwo nie zapamiętają, można informacje na ten temat znaleźć na stronie internetowej Telewizji Kablowej Zamość pod adresem t v k zamosc kropka p l. Telefon do redakcji pięćset trzydzieści trzydzieści trzy czterdzieści, adres e-mail z t k małpa poczta kropka f m. Bardzo dziękuję gościom za przybycie do studia, a byli nimi Maria Król, przewodnicząca Stowarzyszenia Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnym Krok za Krokiem w Zamościu. Dziękuję uprzejmie Pani.
Dziękujemy my.
Pan Michał Pilch, który pracuje w stowarzyszeniu, zajmuje się koordynacją wolontariatu oraz gromadzeniem środków na rzecz stowarzyszenia. Dziękuję za przybycie do studia. Oraz Michał Król, który stworzył telemost pomiędzy Radą Miasta a osobami niepełnosprawnymi.
Dziękuję bardzo.
I wszystkich zapraszam do Carskich Koszar. Do zobaczenia.